Cześć, z tej strony PulsKrypto. Dzisiaj pokażę Ci, jak kupić kryptowalutę xen na sieci właśnie Ethereum i na sieci Binance Smart Chain. Będzie to taki krótki poradnik. E, nagrywam go z tego powodu, ponieważ pod ostatnim filmem właśnie i e, też dostałem kilka maili, że chcieli tam po prostu, e, chcieliście, żebym nagrał jakiś film, jak po prostu kupić tę kryptowalutę xen. E, nie wiedzieliście, jak to zrobić, więc szybko tutaj dzisiaj taka aktualizacja mała w niedzielę. Pokażę Wam, jak można to zrobić. Jest to bardzo proste. Więc nie przeciągając, zaraz przechodzimy do tego tematu. Natomiast chciałem jeszcze zaznaczyć, że filmik właśnie z losowaniem tutaj na dwa tysiące subów tych nagród odbędzie się prawdopodobnie jutro lub we wtorek, także jutro nagram ten filmik, więc śledźcie ten kanał, bo będziecie mogli wygrać ten konkurs. Kto jeszcze nie wziął udziału, to może tutaj przejść właśnie do tego wcześniejszego filmiku mojego i zobaczyć, co trzeba zrobić, aby jeszcze wziąć udział w konkursie. Także zainteresowanie było dosyć duże, bo podbijamy prawie pod sto osiemdziesiąt komentarzy, także bardzo Wam za to dziękuję. No i będziemy, będziemy robić losowanie. Dobra, a dzisiaj już nie przedłużamy, tylko przechodzimy, jak możemy to kupić. Słuchajcie, żeby to kupić, to po prostu musicie mieć na MetaMasku jakieś wasze środki. Ja tutaj mam właśnie na PulsKrypto. Też będę dzisiaj dokupował jeszcze Xena. Z tym, że będę to robił z innego portfela, ale tutaj właśnie na cele tego filmu pokażę Wam na PulsKrypto, jak to tutaj działa. Więc przejdźmy sobie jeszcze do wykresu ceny tutaj. Jak, jak możemy sobie zobaczyć, to jest właśnie na DexScreener. Mamy tutaj wykres ceny Xena i zobaczcie, jest ona praktycznie na najniższym poziomie, czyli all time low. Więc no ja uważam, że jest to dobry moment, gdzieś jakieś robimy tutaj zagranie właśnie pod Xenę N F T i gdzieś sobie skupuję tutaj tego Xena, ponieważ liczę na jakieś w niedługim czasie tutaj wybicie. No ale słuchajcie, to pozostawiam Wam. Pamiętajcie, że nie jest to porada inwestycyjna. Wszystko, co tutaj robicie, to robicie to na własne ryzyko, więc ja nikomu tutaj nie każę kupować tego Xena właśnie w tym momencie. Być może zlecimy jeszcze na niższe poziomy, także to już musicie sobie ocenić sami. Natomiast e, ja Wam tylko mogę powiedzieć, że no ja będę go gdzieś tutaj skupował. No i jak to zrobić? Słuchajcie, jeśli macie już jakieś środki, macie, chce, chcecie to zrobić po prostu za kryptowalutę, to wchodzicie sobie na portfel MetaMask i możecie sobie tutaj zrobić w ten sposób swapa, że klikacie właśnie swap i wybieracie sobie, za co robicie tego swapa. Ja tutaj na tym koncie mam właśnie Ethereum, także zrobimy sobie to za Ethereum. Ja Wam tylko pokażę, jak to zrobić. Klikamy właśnie swap, wybieramy, na co chcemy zamienić, czyli xen Crypto. Zobaczcie, tutaj Wam się pokażę xen Crypto i możecie sobie, e, aha, musicie tutaj wpisać ilość zero przecinek zero powiedzmy jeden za dwanaście dolarów przykładowo, review swap i czekacie. Ok, no i tutaj Wam wyskoczyła, że opłata będzie od trzech, od czterech dolarów do ośmiu prawdopodobnie. Jeśli klikniemy swap, to dostaniemy dwa miliony dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy ksenów. No i te kseny po prostu pojawią się u Was na portfelu. Jeżeli chcecie zoptymalizować sobie tutaj opłaty, to możecie równie dobrze zrobić to właśnie na Uniswap, czyli wchodzicie na uniswap kropka org, klikacie Launch App I tutaj Wam się pojawi miejsce na połączenie swojego portfela, więc będziecie musieć połączyć swój portfel. Ja już to zrobiłem, mam połączony portfel. I tak samo wybieramy sobie tutaj token, wpisujemy xen, xen Crypto i możemy sobie tutaj zrobić swapa właśnie na, no, na tą kryptowalutę. Na przykład ja tutaj mogę zamienić zero przecinek zero zero siedem Ethera, czyli wychodzi to, że ja za jakieś dziesięć dolarów opłata wyjdzie powiedzmy około dwa czterdzieści osiem. Klikamy swap, czekamy chwilę i zamienia nam po prostu na, na xen, które później pojawią nam się na portfelu. Ja tutaj te, teraz tego nie będę robił, ponieważ skupuję z, ten xen z innego portfela. E, no i słuchajcie, teraz to jest właśnie opcja, jeżeli macie jakieś kryptowaluty. E, no i to jest sieć Ethereum. Jeśli chcielibyście to zrobić na Binance Smart Chain, to wchodzicie w MetaMask i zmieniacie tutaj po prostu sieć na Binance Smart Chain. E, żeby to zrobić, to musicie dodać sieć, klikacie Add Network. Jak to zrobić, to możecie sobie przejść do Google, wpisujecie Binance Smart Chain MetaMask i tu Wam wyskoczą artykuły, jak właśnie dokładnie dodać tą sieć do MetaMaska. Tutaj macie wszystkie dane tej sieci, więc klikając w Add Network w MetaMasku, e, no po prostu dodacie, dodacie, e, wpiszecie te dane i dodacie sobie sieć Binance Smart Chain. No i wtedy tutaj będziecie musieli zasilić sobie e, oczywiście ten adres na sieci Binance jakimiś środkami. E, no i wtedy też sobie robicie tutaj swapa z B N B na przykład na właśnie tego Xena, nie? Xen, e, tutaj to się nazywa Big Xen akurat, więc klikacie sobie to. E, no i wybieracie sobie, za jaką ilość B N B na przykład chcecie zrobić tego swapa, review swap i tak samo tutaj macie jakąś opłatę. Tutaj oczywiście te opłaty są dużo tańsze. Możecie zrobić sobie swapa na Xena, więc ja tego akurat nie kupuję, bo na sieci Binance tego nie robię. E, robię to na sieci Ethereum, więc w ten sposób to wygląda. No i to jest oczywiście opcja dla osób, które mają już jakieś kryptowaluty właśnie na MetaMasku e, i tak dalej. Czyli jeśli macie powiedzmy na jakiejś giełdzie mm, typu Binance lub Bybit czy cokolwiek, no to musicie sobie wypłacić te środki z tej giełdy, wpłacić sobie to na portfel MetaMask po sieci Ethereum. E, no i najlepiej wpłacić sobie oczywiście to w kryptowalucie Ethereum, ponieważ na sieci Ethereum musimy zapłacić też opłaty i te opłaty są właśnie w formie Ethereum, czyli takie tak zwane gas fee, więc jeśli będziecie wypłacać z giełdy, to warto sobie wypłacić Ethereum, bo wtedy tak samo będziecie mieli na e, ewentualnie te trzy czy cztery dolary właśnie za opłatę, e, to od razu będziecie e, mieli. E, jeśli to wypłacicie w, w czymś innym, no to będziecie musieli sobie tak czy siak przelać jakąś kwotę właśnie w Ethereum, żeby móc e, no, dokonać właśnie tej opłaty gazowej. Także tak to wygląda, a te osoby, które chciałyby na przykład zakupić za złotówki, powiedzmy, e, tą kryptowalutę xen, no to muszą sobie najpierw wpłacić złotówki, czy to w kantorze, y, czy to w jakimś po prostu przelewem. Ja to robię w ten sposób, że na Kandze wchodzę na Kandę, Kangę, klikam wpłata i robię sobie na przykład, chcę przelać pięć tysięcy, wpisuję sobie pięć tysięcy, wpłać przelewem bankowym, klikam dalej i dostaję po prostu jeszcze w ten sam dzień kasę na, na właśnie Kangę. I wtedy mogę sobie z Kangi kupić Ethereum.
Te Ethereum wysyłam sobie na MetaMaska i tam już zamieniam sobie na kryptowalutę X E N. Także w ten sposób to wygląda. Oczywiście, żeby wpłacić właśnie przelewem na Kangę, no to jest wymagana weryfikacja. Teraz te weryfikacje K Y C są coraz częściej właśnie wymagane tutaj, żeby wpłacić gotówkę, żeby było wiadomo, kto wpłaca, ile wpłaca i tak dalej, więc sami już musicie ocenić, czy chcecie się weryfikować w ten sposób, czy wolicie sobie na przykład iść do jakiegoś kantoru Kangi i tam na przykład wpłacić gotówkę i wyślą Wam na dany adres właśnie MetaMaska, powiedzmy Ethereum. Także to już musicie sobie sami, sami tutaj ocenić. Ten sposób też jest ok, z tym, że tam chyba są jakieś limity wpłat gotówkowych chyba do czterech czy pięciu tysięcy, teraz dokładnie już Wam nie powiem, jaki jest to limit, no ale w ten sposób możecie, możecie to zrobić, powiedzmy anonimowo, no ale ja na przykład po prostu to wszystko rozliczam tutaj i nie mam z tym problemu, żeby zweryfikować się na przykład na giełdzie i wpłacić sobie to wygodnie przelewem. Także e, tak to wygląda. Jeśli mielibyście jeszcze jakiekolwiek wątpliwości lub pytania, możecie właśnie pisać to pod tutaj, pod tym filmem. E, ja tutaj postaram się na te komentarze Wam odpowiedzieć. No i co? No i w ten sposób możecie kupić sobie kryptowalutę X E N. Zapraszam jeszcze do obejrzenia sobie tutaj tego, tego filmu tutaj, co dalej z X E N i hex. Tam właśnie jest opisane całe, całe to rozdanie, które tutaj wykonuję. Można wygrać fajną książkę, można wygrać też pięć milionów X E N. Także być może nie będziesz musiał kupować tego Xenu, tylko po prostu weźmiesz tutaj udział w tym, co tutaj zorganizowałem i sobie te Xeny wygrasz. Także też jest fajna opcja. Ja Ci już dzisiaj dziękuję, dziękuję za oglądanie. No i widzimy się jutro lub pojutrze w następnym filmie, którym właśnie zrobimy sobie to losowanie. Także dzięki, daj łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić następnych treści i do zobaczenia, cześć!